W tym roku bardzo późno przyszła do nas wiosna, ale pomalutku prognozy zapowiadają się bardzo optymistycznie, także myślę, że to najlepszy czas na wysadzanie kwiatów balkonowych, rozsad, e, warzyw, pomidorów, ogórków.
Niektórzy twierdzą, że ten piętnastego maja, czyli ci zimni ogrodnicy, to taki jeszcze termin, gdzie może się zdarzyć coś niezwykłego.
Trzeba uważać na pogodę. Jeżeli będą zapowiadać jakieś przymrozki, to niestety trzeba schować kwiaty albo okryć.
Co jest rzeczywiście takim hitem dla, u Państwa w tym roku?
No, w tym roku na pewno dużym hitem jest Supertunia Vista, która tworzy piękne, gęste bukiety kwiatów. Jest też taka bardzo odporna na choroby. Piękna roślina balkonowa, taka bardzo odporna, bezproblemowa, także polecamy bardzo.
Co innego, jeżeli ktoś chciałby sobie przyozdobić balkon, o czym mógłby pomyśleć?
No i jest ogromny wybór przeróżnych pięknych kwiatów, pelargonie, niecierpki, smagliczki, różnego rodzaju dodatki do kompozycji, wilce, milion bells. Są tacy klienci, którzy komponują piękne kompozycje, a też tacy, którzy wybierają jeden rodzaj kwiatów do donic.
Mówimy o roślinach tych sezonowych, jednorocznych, czy takich bylin, które warto polecić, też jest sporo?
E, tak, oczywiście hortensje bukietowe, teraz bardzo lubiane i sadzone w donicach, które kwitną pięknie całe lato, e, lawendy, różnego rodzaju jeżówki, e, szałwie ozdobne, hosty bardzo lubiane też sadzone do donic, które pięknie zimują, e, żurawki. Na pewno teraz ludzie odchodzą już od iglaków. Bardzo dużo teraz ludzi robi sobie żywopłoty z różnego rodzaju krzewów. Bardzo modne w tym sezonie są właśnie trawy, byliny. Coraz mniej ludzi sadzi iglaki. Można robić przepiękne żywopłoty teraz z różnego rodzaju laurowiśni, głogowników, które są piękne, zimozielone, z traw ozdobnych, z hortensjami pomieszane, w towarzystwie bylin. Wyglądają przepięknie.
To są rośliny, które sadzimy, żeby było pięknie, ale coraz więcej osób też inwestuje w własne ogrody albo chociaż w podniesione rabaty, na których sadzi swoje warzywniki.
Tak, bardzo modne w tym sezonie są właśnie warzywka uprawione w podwyższonych skrzyniach. Wszelkiego rodzaju zioła, sałatki, pomidorki, ogórki, selery, pory. Wszystkie tak naprawdę możemy uprawiać w skrzyniach. Rosną na pewno dużo lepiej niż w gruncie. Przede wszystkim jeżeli decydujemy się na właśnie uprawianie grządek podwyższonych, warto pamiętać o dobrym podłożu, czyli zastosować sobie taką ziemię kompostową, można zastosować wszelkiego rodzaju oborniki, takie naturalne, po to, żeby Nie dawać takich nawozów mineralnych, sztucznych do po prostu warzyw, które będziemy spożywać. Taki kompost naturalny jest najlepszym podłożem dla naszych warzyw. Jeżeli ktoś nie posiada takiego własnego kompostu, to oczywiście mamy ziemię taką kompostową, czysty kompost, bardzo dobry, który możemy szczerze polecić, bardzo dobrze się sprawdzi.
Chyba takie najprostsze w obsłudze są jednak zioła.
Tak, ziółka na pewno są bardzo takie bezproblemowe, ale tak jak mówię, i różnego rodzaju sałaty, marchew, pietruszka, to wszystko możemy spokojnie uprawiać i też buraczki nie sprawiają żadnych problemów.
Jeżeli zdecydujemy się na własny zielnik, to tutaj musimy pamiętać o tym, że część roślin jest jednak jednorocznych.
Zgadza się, są takie zioła, które nie zimują w gruncie, niestety musimy je chować na zimę albo po prostu co roku wymieniać na nowe. Na pewno bazylia, rozmaryn, na pewno ziołami, które przezimują w naszych skrzyniach będzie mięta, będzie szczypiorek, będzie oregano. To spokojnie możemy uprawiać w skrzyniach z roku na rok.
Często decydujemy się też na uprawę choćby pomidorów, mimo że tutaj jest ryzyko, bo niektórzy narzekają, że jednak później jakaś zaraza dopada, ale czy warto? I chyba tych odmian jest teraz bardzo dużo.
Tak, jest bardzo duży wybór odmian pomidorów. Są takie pomidory, które uprawiamy w szklarni, są też pomidorki takie bardziej odporne, które możemy spokojnie uprawiać w gruncie.
Jeżeli ktoś nie jest pewien, przyjdzie tu do Państwa, doradzicie.
Oczywiście mamy ogromny wybór pomidorów, także zapraszam, każdy znajdzie coś dla siebie.